Cześć, w tym filmie sobie omówimy 10 najbardziej przydatnych addonów do Path of Exile. Zaczniemy od najbardziej oczywistego Path of Building. Path of Building pozwala Wam ściągnąć Waszą postać, możemy ją zaimportować i wtedy widzimy wszystkie statystyki, jakie ta postać ma, jaką ma przeżywalność, możemy sobie zaplanować build i tak dalej. To nie jest film o Path of Building, nie będziemy się na tym skupiać. Kolejną rzeczą jest Filterblade. Filterblade XYZ pozwala nam wyprodukować filtr. Ten filtr sobie możemy pobrać, później ustawiamy go w grze. Sprawia to, że nie wyświetla nam się dużo nieprzydatnych przedmiotów na ekranie. Też jest to dość proste i intuicyjne. Kolejnym addonem jest Hideoutshowcase. Hideoutshowcase pozwala nam ściągnąć i wygenerować hideout. Możemy sobie na przykład wpisać tutaj anime.
あ らあらまあまあ。
Wtedy nam się przefiltrują wszystkie hideouty z tagiem anime. Możemy sobie wybrać, czy wymaga mikropłatności, czy nie. I jeżeli sobie taki hideout stworzymy, no to pojawią nam się tutaj różne hideouty, które możemy pobrać i wrzucić do gry. W tym wypadku, jak widzicie, mamy oczywiście hideouty, które nie uprzedmiotawiają kobiet w żaden sposób. To jest narzędzie, jak z niego będziecie korzystać, to już jest wasza sprawa. Kolejną i najciekawszą rzeczą moim zdaniem jest coś takiego jak Awakend PoE Trade. Awakend PoE Trade działa w ten sposób, że instalujemy sobie to i w tym momencie w grze możemy nacisnąć Ctrl i D, trzymając mając nakierowane na jakikolwiek przedmiot. Pojawia nam się takie UI. To UI pozwala nam zobaczyć, ile warty jest dany przedmiot. Jeżeli przytrzymam sobie Ctrl, Alt i D, naciskając na przedmiot, to to UI nam nie znika. I teraz możemy sobie przestawiać statystyki. Jak widzimy, ta nasza broń jest warta 25-26 divine'ów, ale jak zmniejszylibyśmy na przykład zakres tego Energy Shielda, który daje, to się okazuje, że taką broń już kupimy za 2 diviny. Jak wyłączymy korupcję, którą daje, to się okazuje, że kupimy to za 3 chaosy. Super. Tutaj mamy jeszcze taką małą ściągę, która nam pokazuje, ile jest warty Divine do chaosa w danym momencie, bo czasami kupujemy coś za na przykład połowę Divine'a i wtedy nie musimy liczyć, bo widzimy, że połowa Divine'a to jest 62 chaosy, albo 3 dziesiąte Divine'a to jest 37 chaosów. Fajne, użyteczne. Kolejną rzeczą jest coś takiego jak dodatek do Chroma, czy do jakiejkolwiek innej przeglądarki, który się nazywa Fuzzy Search. Fuzzy Search działa w ten sposób, że w momencie, kiedy wpisujemy coś w Path of, na stronie do handlu w Path of Exile, to nie musimy wpisywać pełnych sentencji, dlatego że dopisuje nam z automatu tyldę. My tą tyldę też możemy ręcznie dopisywać, jeżeli chcemy, a ta tylda sprawia, że nie musimy wpisywać pełnych sentencji, czyli na przykład, żeby te trzy pierwsze modyfikacje nam się normalnie wyświetliły, to musielibyście wpisać while affected by Watcher Eye. Jeżeli macie tą ekstensję, to ta tylda wam się wpisuje, a ta tylda sprawia, że po prostu wpisujecie hatred i gra wam z automatu wyszuka wszystkie możliwe modyfikacje związane z hatred, nie musicie wpisywać pełnych sentencji, to bardzo ułatwia wyszukiwanie przedmiotów.
Kolejną rzeczą jest coś takiego jak poe.re i tutaj mamy kilka fajnych rzeczy. Po pierwsze, możemy sobie na przykład wybrać modyfikacje, które chcemy, żeby nam wyszukało w naszym staszu. Mamy tutaj na przykład, że nie chcemy grać reflektów, bo nie możemy grać reflektów i chcemy mieć na przykład więcej magicznych potworów. Kopiujemy sobie to, co nam się tutaj wyświetla, wklejamy sobie to do gry i tutaj mamy mapy, wklejamy to i nam się podświetlają mapy, które mają te modyfikacje, które chcemy i nie mają tych modyfikacji, których nie chcemy. Czyli nie mają modyfikacji do reflektu i mają More Magic Monsters. To jest bardzo fajne, jeżeli gracie na przykład albo chcecie sobie przygotować 50 czy 100 map, żeby grać i nie chcecie za dużo myśleć o tym. Kolejną rzeczą jest PoE Expedition, czyli tak naprawdę kolejna zakładka w tym PoE. I to jest cheat sheet do Gwynen. Kopiujemy sobie to, co nam się tutaj pojawia, możemy to zmodyfikować, jeżeli chcemy, nie będziemy w to wchodzić i idziemy wtedy do Gwynen z tym skopiowanym, dajemy gamble i klikamy tutaj. I w tym momencie będą nam się podświetlały itemy, które chcemy kupować i nie musimy się w ogóle zastanawiać nad tym, czy chcemy coś kupić, czy nie. Po prostu wszystko, co ma sens, żebyśmy kupili, będzie nam się podświetlało w ten sposób, nie pominiemy żadnego istotnego przedmiotu. Kolejną rzeczą są trzy cheat sheety, czyli cheat sheet do heistu. To nam pokazuje, jaki kontrakt będzie dawał jaką nagrodę. Mamy cheat sheet do ekspedycji, to nam pokazuje, jaka lokacja będzie dawała jakie nagrody. I mamy cheat sheet do laba. To nam pokazuje, jak danego dnia wygląda lab, jak wygląda mapa laba, jak wygląda Merc Lab i tak dalej.
Still sane, Exile?